Ich ze trzy razy, nie? Ze trzy razy ich zdublowałem. Także serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, do obejrzenia, przejrzenia innych kanałów na jakieś na materiale, będzie zabawnie. No przypamiętam się znowu, dobra. No, dobra, śmiechu, żarty, ale wszystko jak tam się wygląda. No Marcinku, budowa, jak widzisz, budowa leci, także, także co, co chcesz wiedzieć o budowie, to ci opowiem. Tosia! Czekajcie, sprawdzę, tylko moja córka, córka gdzieś to koło basenu nie chodzi. Weź tą korbką z grilla, weź troszeczkę opuść ją niżej. Ok? Korbkę z grilla weź i opuść te kiełbaski niżej, bo się przypalą. Kiełbaski sobie smażę. Ja już sam jak kiełbasa wyglądam. <laughs> Kiełbasa, ty, kiełbasa. Łeb jak kiełbasa, łeb jak sklep, tylko na półkach nie poukładane. Dobra, trzeba mieć dystans do siebie. Zapraszam do subskrypcji kanału, to musi się udać, gdzie ciśniemy bażantów i pokazujemy prawdziwą budowę, bez wycinania tekstów, doklejania typu cześć. To jest pustak. Pustak ma przepuszczalność ileś tam ileś. Ja go robię na centymetr. Nie, to jest budowa, walę, stawiam mur, trzyma się, jest ok, lecimy <laughs> dalej. To jest budowa, tak? Tak budowali nasi dziadkowie, tak budowali nasi, nasi pradziadkowie, a nie tam opowiadali jakieś tam bzdury, kurde, nie? Jakieś pamiętam, poszedłem do, do... Tosia! Te kiełbaski weź przewróć tam. Kiełbaski przewróć. Normalnie korbka tam jest, wystarczy dać do góry, tylko odblokuj z boku. Dobra, yy, także pamiętajcie, tam nie dajcie się wcisnąć jakieś tam yy, teksty typu, yy, wiecie, tak, te ścianki są za mną tutaj z boku, sam je murowałem, możecie zobaczyć. Widzicie? Mucha nie siada, sam, a w życiu nie miałem, nie miałem w kielni w, ręk, w ręce. Także pamiętajcie, nie dajcie się naciągnąć na jakieś tam pseudo tych fachowców, pseudo biznesmenów, bo większe rzeczy, ja tutaj na przykład tutaj też ocieplałem tą murłatę, całą ocieplałem, chłop mi krzyknął za, ca za całą tą murłatę, chłop mi krzyknął chyba z trzy tysiące za przyklejenie styropianu i zaciągnięcie klejem, nie? No, bo sobie wyobraźcie, jak teraz na przykład koleś bierze tam, nie wiem, sto tysięcy, sto tysięcy, sto tysięcy, za sto tysięcy nic nie kupisz. Wejdziesz tam z dwadzieścia, z, nie, z milion złotych wejdziesz na dom, bo tak z milion biorą, teraz chłopie musisz oddać dwa. <laughs> Kurwa, człowieku, daj spokój. Ja wolę budować siedem lat sobie, tak jak buduję teraz prawie siedem i spokojnie, mam budowę, to buduję, nie mam, to nie buduję. Dobra, dawajcie jakieś, jakieś yy, te yy, pytanka. Pytanka, prosiłbym o hardkorowe pytanka albo do udostępnienia live'a będzie, czekajcie, ja też udostępnię sobie, szybko wracamy, jestem z powrotem. Udostępniłem parę na paru kanałach, także śmiało zapraszam Was również do udostępnienia. Kiedyś budowali domy z drewna bez gwoździ, mój pradziadek zbudował w osiemdziesiątym piątym nadal stoi. No, to, no właśnie o, to, o tym właśnie mówię, nie? Ludzie niektórzy budują swoje domy, czekajcie.
Budują swoje, musiałem zobaczyć, moja córka do basenu, nie, budują swoje domy i wiecie, i niektórzy przerażeni, oni wiesz, o, że to tyle pieniędzy kosztuje. Owszem, nie jest to tanie, kurde, tak? Ale człowieku, jak ty masz dwie ręce i ty i kielni nie umiesz przytrzymać, tak? I płaczesz, że ty za ścianki, ja na przykład za swoje ścianki działowe musiałem zapłacić, miałem zapłacić siedem tysięcy, e, przepraszam, siedemnaście, siedemnaście albo dwanaście tysięcy, siedem, chyba siedemnaście tysięcy miałem zapłacić za ścianki działowe, no stary, kurwa. A postawiłem je za siedem. No to, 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 to wiecie, o co chodzi. W Anglii Wiktoria domy solidne. No dokładnie, słuchajcie, ja uwielbiam domy, domy stare angielskie są mega fajne, stare angielskie. Duża kuchnia, ten kominek taki, yy, wiecie, ten cały temat, jak on się nazywa, te okna takie, wiesz, solidne, te drzwi solidne. A teraz? Kto mieszka w angielskim domu w cyrku się nie śmieje. Chłopie, ja tymi pięściami przebijam się przez ściany działowe. Przez ściany działowe jak w Rokim wchodzę, <laughs> nie? Przez ściany. Drzwi to, to z buta lecą, że one są, jest karton i takie poprzek. Ja z, z pięści do, do środka wchodzę z drzwiami, nie? No. <laughs> To jest cyrk. Tosia! No, to jest cyrk, nie? Cyrk, cyrk nad cyrkami. Dawajcie jakieś pytanka, kurde, bo dzisiaj coś widzę słabo z naszymi widzami. Oczywiście nie, nie reklamowałem tego, tego live'a, bo, bo pomyślałem, po co? Po co reklamować? Lepiej od razu sobie, kurde, z partyzanta zaatakować. Czekam na jakiś tutaj innych.